Siemano, cześć kochani.
Dzień dobry.
Dzisiaj gramy w Turku, w sali Eden. Także witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu.
Pięknej, klimatyzowanej <laughs> sali.
Tak, salę Wam zaraz pokażemy. Pierwszy raz tutaj jesteśmy, także dla nas trochę nowość. Podjeżdżamy pod salę, zrzucamy rzeczy tradycyjnie.
Piękne.
Tu jeszcze jest Iza. Izę przywitamy. Chodź Iza, pokaż się.
Witajcie, kochani, na sali w Turku!
Słuchajcie, zdaje się, że za mną jest miejsce dla zespołu. Nie jest dobrze, bo to jest, zobaczcie, taka muszla tutaj. Już widzę, jak tutaj się zacznie odbijać przez te kafelki dźwięk, to zginiemy. Ale już jest pomysł, słuchajcie, widzę, że są parawany takie trochę materiałowe, więc spróbujemy je tak ustawić, żeby trochę skontrować to odbijanie się dźwięku. Na pewno basy i kolumny będziemy musieli wystawić przed tą muszlę, bo jak zacznie nam tutaj basować w środku, to po prostu stanie się tragedia z nami.
Ujęcie pierwsze.
Nowy symbol Łodzi. <laughs> Byłem na otwarciu.
Co, zaglądamy, co jest w środku?
Karteczki. To będzie konkurs, który zapoczątkowała jedna nasza para młoda, a dokładnie mój kolega, na króla i królową balu. I dzisiaj będzie ten konkurs.
Robi się mała scena teatralna. Czyż nie?
Wiesz co? Tam wszystkie pokrowce to one trochę wyłapią. Ale fajnie, słuchajcie, można się parawanami pozastawiać. Mam nadzieję, że trochę akustycznie delikatnie poprawiam, bo jak tu się klasnęło w tej muszli, tam w szczególności dalej jak się poszło, to się odbijało 500 razy dźwięk, więc ja już sobie wyobrażam, jakbyśmy się maksymalnie cofnęli z kolumnami tam, to tutaj jakby się zaczął kocioł robić, to byśmy nie wytrzymali chyba nawet godziny.
Artur, co możesz powiedzieć?
Co mogę powiedzieć? Właśnie rozstawiliśmy rampę, za chwilę idziemy do pokoju, bo z racji tego, że słuchajcie, jest dosyć daleka odległość od Łodzi. Jechaliśmy w sumie około 1,5 godziny tutaj na miejsce, no to musimy mieć nocleg, bo gramy poprawiny, słuchajcie, także na vlogu jeszcze zobaczycie poprawiny.
Tak to sobie właśnie wyobrażam.
Zobaczcie, jaki mamy super pokój.
Pięcioosobowy człowiek.
Pięcioosobowy.
Bankiety muszą być podwinięte.
Idziemy po instrumenty, zbieramy się, już za chwilkę jedziemy na marsza. Czekamy już na młodą parę, żeby ich przywitać marszem na wejście. Rzeżuchą tu pachnie.
Nie siadaj na tym, bo mokre było.
Także dzisiaj wesele, słuchajcie, w Turku. Nowe dla nas okolice. Jeszcze nie graliśmy tutaj w Turku. Graliśmy kiedyś chyba w Dąbiach wesele, czy gdzieś tutaj w okolicy. Ale fajnie, bardzo miło naprawdę nam się zrobiło, jak pani nam zaproponowała obiadek wcześniej. Przynajmniej pierwszą jego część. Zobaczcie, słuchajcie, parę młodą spotkaliśmy. Zgadnijcie, z którego vloga. Spójrzcie na nich i sobie przypomnijcie. W którym vlogu.
Dodam, że zmieniłam fryzurę. <laughs>
No i kochani, jesteśmy już na sali. Młoda para przyjechała, weszła. Właśnie w tle składają się życzenia. Dzisiaj jest tak, że życzenia są od razu, słuchajcie, po przyjeździe na salę. U nas w naszych stronach bardziej jest to tak rozwiązane, że te życzenia są bardziej po oczepinach. Natomiast no, często zdarza się tak, że pod kościołem składają życzenia tylko osoby, które są na ślubie. Natomiast reszta gości zaraz po przyjeździe na salę. No i później siadają sobie do stolików. Czy to jest dobre, czy niedobre? Na pewno w przypadku takim, jeżeli pogoda na zewnątrz nas nie rozpieszcza, to na pewno jest to dobre, bo wtedy nie zmokniecie na zewnątrz. Ale z drugiej strony jest to niedobre z tego względu, że ci pierwsi goście, którzy złożą życzenia, siadają do stolika i słuchajcie, dosyć długo czekają na pierwszy posiłek, bo pierwszy posiłek wjeżdża dopiero w momencie, jak już skończą się życzenia, jak młoda para usiądzie do stolika, więc no jest jakiś tam czas siedzenia dla tych gości i później jest kolejny czas na wydawanie posiłków, więc może być takie wrażenie, że ta pierwsza przerwa jest dosyć długa dla tych, w szczególności dla tych osób, które złożą pierwsze życzenia. A tak jak złożą pod kościołem, to sobie wsiadają w samochód, jadą sobie na salę i tak dalej, i tak dalej.
I can feel it in the air tonight. Do you feel it running through your veins? It's like kryptonite. 'Cause the sun is shining up above, and the night is just as young as both of us. So let's just stay together, make our own forever. Be my guilty pleasure. Your love is bogus. Am I gonna see the stars in your eyes? Are you gonna take me to the other side? Are you gonna be my summer loving all or nothing? You hit me like a landslide.
Cześć, tu Sławomir. Słuchajcie, jestem człowiek z ognia.
Hit me like a landslide. You hit me like a landslide.
Like a landslide. You hit me like a landslide. As the sun fades out, I can see clearly, and time slows down. I just want you near me.
Kochani, jesteśmy na końcu wesela, pierwszego dnia wesela. Przypominam, że jeszcze mamy poprawiny, także to jeszcze nie koniec vloga, ale dzięki, że oglądacie. O, zobaczcie. Tam już ostatnie jakieś tam twarze jeszcze śpiewają. Wehikuł czasu. Już śpiewaliśmy, ale oni jeszcze śpiewają z nami. Idziemy teraz do pokoju. Musimy szybką toaletę zrobić i się troszkę przespać przed poprawinami jeszcze. W każdym razie dżem się przyjął dzisiaj. Wehikuł czasu się bardzo dobrze przyjął. Nie widzieliście tego na vlogu, ale wierzcie mi, że spoko jest dobrze. Jeszcze drugi dzień przed nami, także widzimy się już za kilka godzin. Zobaczycie, co będzie dalej.
Cześć kochani, witamy Was w niedzielny poranek, a właściwie już południe. Zaraz zaczynamy poprawiny.
No właśnie, także już się trochę przespaliśmy. Za dużo nie pospaliśmy, jakieś 3 godziny, może 4 w porywach. Wcześniej było dosyć śniadanie, bo zeszliśmy z wesela, to było po 4:00, zanim się zdążyliśmy ogarnąć trochę do spania, to już było po 5:00, a już tutaj około 10:00 zaczęliśmy się szykować na śniadanie na 11:00. No i teraz się szykujemy już tak na wesele. Na razie jeszcze trochę w proszku jesteśmy. Póki jeszcze
Póki jeszcze serce masz.
serce ma.
Widziałeś wczoraj znów w dzienniku zmęczonych ludzi, zburzony tłum. I jeden szczegół wzrok twój przykuł. Ogromne morze ludzkich głów. A speaker cedził ostre słowa, od których nagła zbierała złość. I począł w tobie gniew kiełkować, aż pomyślałeś, milczenia dość. I razem!
Przeżyj
Ej, to sam. Przeżyj to sam.
Nie zamieniaj serca w twardy głaz. Na regale kolekcja płyt i wywiadów pełne gazety. Za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. One lecą drogą do gwiazd przez niebieski ocean nieba. Ale przecież za jakiś czas będą mogły same zaśpiewać.
Wszyscy!
Ale to już było, o, i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, o, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, o, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach tak przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
No i kochani, jesteśmy po weselu, już się skończyło. Ostatnia scena. Już się zwijamy. Już zwijamy rzeczy. No dzisiaj nie było aż tak dużo czasu, żeby nakręcić dużo materiału, więc mniej trochę materiału z poprawień, ale serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie vloga do końca. Pamiętajcie koniecznie, żeby subskrybować kanał. No i co, standardowo zapraszam Was na kolejnego vloga już niebawem. Do zobaczenia, cześć.